But from this comes something which is interesting, is that tolerance cannot be classified among virtues.
Ale proszę zwrócić uwagę na następujący szczegół, który nie pozostaje bez znaczenia, bardzo ważny, iż tolerancja sama w sobie nie może być zaliczona do cnót,
because the object of tolerance is an evil.
gdyż jej celem albo przedmiotem jest zło.
So when we have to be tolerant, we are tolerant in the name of prudence, in the name of charity, in the name of other virtues. But tolerant in itself, tolerance in itself is never a virtue.
Jednak gdy tolerancja jest konieczna bądź gdy jest stosowana, to wynika ona z pewnych cnót, takich jak roztropność, miłosierdzie, cierpliwość i tak dalej.
I hope that I'm not saying heresies. Huh?
Mam nadzieję, ja właśnie zwracam uwagę na y, księży, czy nie głoszę czasem herezji, mam nadzieję, że nie.
Here I have some theologians to correct me. Now, if it's not systematic, no, we have to be very careful in being tolerant when it is the case to be tolerant only.
Więc skoro tolerancja nie może być systematyczna, musimy bardzo szczegółowo zwracać uwagę na to, kiedy i co tolerujemy.
So then we come to the fourth point, that tolerance of an evil should be as limited and transient as possible.
I tutaj przechodzimy do punktu czwartego, iż tolerancja wobec zła powinna być jak najbardziej ograniczana i chwilowa.
Tolerance does not give error or evil any right,
Tolerancja nie przyznaje fałszowi ani złu żadnego prawa do istnienia,
nor equals them to truth and goodness.
ani nie zrównuje ich z prawdą i dobrem.
Only the truth and good have right.
Tylko prawo, prawda i dobro mają obiektywne prawo istnienia.
Error and evil have no right to exist or to spread.
Fałsz i zło nie mają żadnego, jakby to powiedzieć, naturalnego prawa do istnienia.
So tolerance is simply refraining from repressing.
Tolerancja to jest po prostu unikanie jakby represji.
True tolerance excludes equal treatment between good and evil
Prawdziwa tolerancja nie neguje jakby tej substancjalnej różnicy między złem a dobrem, prawdą i fałszem.
and doesn't give to them the same sort of freedom.
I nie nadaje im tej samej wolności.
It is just a practical indulgence.
W praktyce oznacza to pobłażanie ludziom, którzy czynią zło lub głoszą fałsz.
Że takie bardzo duże podobieństwo jest między Jezusem i Kryszną, że jeden i drugi jest czczony jako uosobienie mądrości i jako uosobienie miłości, jako personifikacja miłości. Jakie podobieństwo. I przetłumaczyła hymn pochwały na, na cześć mądrości, czy na cześć miłości, które były no, Piękne hymny, pochwały mądrości, pochwały miłości. Ale teraz jak Kryszna realizował tą mądrość, tego nie przetłumaczyłam. Gdzie jest napisane, że Kryszna jeszcze jako dziecko, będąc pasterzem bydła, okradał gospodynię sera, śmietanę, masło i tak potrafił omamić gospodynię, że ta nie wiedziała, co się stało z tymi artykułami. Ów posiadacz odwiecznej mądrości, tak jest powiedziane. No więc taki mądry, że świetnie kradł. Drugie, ten, ten posiadacz miłości. Jest napisane tak, że Kryszna, kiedy dorósł, był pięknym młodzieńcem, atrakcyjnym dla kobiet i kobiety go szalenie pożądały. No a Kryszna oczywiście, on jako Bóg wcielony, on nie miał, nie miał jakiejś trudności opanować pożądliwości, ale współczuł tym kobietom. Więc, więc, więc co robił? W nocy, kiedy była pełnia księżyca, blisko osady, grał na flecie, ale jako Bóg zagrał taką melodię, że tylko w kobiecych sercach budziła się miłość, a panowie sobie spali, nie reagowali na tą muzykę. No i kobiety oczywiście wymykały się ze swoich domków, no i do Kryszny otaczały jego wieńcem, śpiewały, uwielbiały. I napisane jest, że Kryszna uszczęśliwiał je bardziej niż ich mężowie. No i one oczywiście szczęśliwe wracały do domu. Tato nic nie wiedział, mąż nic nie wiedział. Pytał mnie Hindus, no czy komuś krzywda się stała? No właśnie, a teraz mamy szóste przykazanie, czy dziewiąte, prawda? No i właśnie, czy się krzywda stała, czy nie? Mamy nierząd świątynny w kulcie Wisznu do dnia dzisiejszego. Nierząd świątynny w kulcie Kryszny do dnia dzisiejszego. To jest dokładnie to, co było w kulcie Baala. Kryszna, Wisznu to Baal, a nie przymierzać to do Jezusa Chrystusa. I teraz, jeżeli ja mam pojęcie Boga, który za mnie umiera na krzyżu, z miłości do mnie, i drugi, który uwodzi kobiety ze współczucia z ich pożądliwości, i teraz powiedzieć, takie podobieństwo, to jest ubliżanie, to jest ubliżanie prawdzie, ubliżanie Bogu. I ja się tu bardzo sprzeciwiam temu szukaniu jakichś tam takich pomostów. I dlatego bardzo ja, wstępując do Zgromadzenia Dominikanek, spodziewałam się, że mi w ogóle zakon dominikański pomoże w apologetycznej pracy. W każdym razie to robię, co robię po partyzancku.
We can see how this pseudo-tolerance, it becomes in reality intolerance.
Widzimy, jak de facto ta współczesna tolerancja bardzo szybko przeradza się tak naprawdę w nietolerancję.
Maybe I will repeat a little bit things that Professor Huxley already said, but
I może powtórzę tutaj pewne rzeczy, o których wspomniał mój przedmówca.
nevertheless you will tolerate the diversity, uh, the festival of diversity here.
Ale proszę tolerować nasz festiwal różnorodności tutaj przy stole, także.
The, the first uh, example is the European law uh, about, uh, European laws about uh, uh, making it illegal any discrimination for sexual orientation.
I tutaj chciałbym zwrócić po pierwsze uwagę na taki przykład właśnie prawa europejskiego dotyczącego ścigania przestępstw dyskryminacji z powodu orientacji seksualnej.
Before the eighties, uh, the, these laws were against racism, mainly against Jews.
W latach osiemdziesiątych zapanował nowy trend jakby w orzec-, w orzecznictwie sądowym, by rozciągnąć przepis o zakazie dyskryminacji poza grupy rasowe na tak zwane widoczne mniejszości. Oczywiście grupy rasowe przede wszystkim tutaj y, myślimy o mniejszości żydowskiej.
Then they extended to the called visible minorities, no?
Ale jakby przerzucono potem właśnie tą definicję również na tak zwane widoczne mniejszości.
Um, linguistic groups, Roms, or uh, any other groups. No?
Mhm. Y, jakieś grupy językowe, na Romów chociażby.
And then in the nineties, they included sexual orientation as one of the grounds not to allow any discrimination.
Natomiast na początku lat dziewięćdziesiątych homoseksualiści zaczęli być traktowani właśnie jako te widoczne mniejszości i od tego czasu wprowadzono prawa zakazujące dyskryminacji opartej na y, orientacji seksualnej.
But when they say sexual orientation, it's not just homosexuality. They also include transsexuals and bisexuals.
Y, ale obejmują one nie tylko homoseksualistów jako takich, ale także inne zaburzenia seksualne, czyli biseksualizm, transseksualizm.
I, I don't see any reason to stop there, because if someone's orientation is sacred, no, um, why they don't include, and I beg pardon of the ladies once again, of pedophilia, necrophilia, bestiality, or uh, all these aberrations.
No i ze względu właśnie na ten festiwal różnorodności nie widzę powodu, aby na tym skończyć. Jeśli czyjaś orientacja seksualna staje się nienaruszalna, jeszcze raz przepraszam panie, ale to dlaczego do tego wykazu nie wpisać innych zboczeń seksualnych, czyli pedofilii, nekrofilii, zoofilii.
In, in the U K, uh, Tony Blair's law uh, forbidding any form of discrimination for sexual orientation went so far that all Catholics' uh, adoption agencies had to close because, uh, they were not allowed to discriminate the parents be given to the adopted children.
I tak przypadek Wielkiej Brytanii staje się pewnym paradygmatem w tej materii, ponieważ prawo Tony'ego Blaira nie pozwala na dyskryminację nawet przez religijne ośrodki adopcyjne czy parafie katolickie wynajmujące na uroczystości ślubne swoje sale.
And also, uh, parish halls cannot rent the hall anymore for weddings, because if they do that, normally they have the wedding at the church and the party in the parish hall. They cannot rent anymore because they, if they rent to an heterosexual couple, they cannot discriminate an homosexual couple. So now they have to close the, the parish hall for, for parties.
Więc sytuacja absurdalna, ponieważ sale parafialne, które dotychczas były wykorzystywane przez normalne pary heteroseksualne do celebrowania ślubu, teraz muszą być zamknięte, ponieważ mogą być według prawa wykorzystywane też przez pary kochających inaczej.
Just recently, in, uh, in the address to the politicians in Westminster Hall in London,
Ostatnio przed Parlamentem Brytyjskim, podczas niedawnej wizyty w Londynie, papież mówił:
he said, I cannot but voice my concern at the increasing marginalization of religion, particularly of Christianity,
Nie mogę nie wyrazić mojego zaniepokojenia z powodu narastającej marginalizacji religii, w szczególności chrześcijaństwa,
that is taking place in some quarters, even in nations which place a great emphasis on tolerance.
które ma miejsce w pewnych kręgach, a nawet w państwach, które przywiązują dużą wagę do tolerancji.
There are those who would advocate that the voice of religion be silenced or at least relegated to the purely private sphere.
Są tacy, którzy wprost opowiadają się za tym, aby uciszyć głos religii, albo przynajmniej sprowadzić ją do sfery czysto prywatnej.
And there are those who argue, paradoxically, with the intention of eliminating discrimination, that Christians in public roles should be required at times to act against their conscience.
I są też tacy, którzy twierdzą paradoksalnie, że aby wyeliminować dyskryminację, chrześcijanie pełniący funkcje publiczne powinni w czasie pełnienia tych funkcji działać wbrew własnemu sumieniu.
So the, he put really the finger onto the wound.
Więc bardzo stanowcze stwierdzenie ze strony papieża.
In fact, what this dictatorship of relativism intends is not just to force Catholics to act against Catholic principles and against their conscience.
Więc w rzeczywistości dyktatura relatywizmu nie pragnie niczego innego, jak tylko zmuszenia katolików do postępowania wbrew katolickim zasadom i wbrew własnemu sumieniu.
It aims at forcing them to adopt the dominant relativistic culture and its attitude of internal distance from one's own convictions, which characterizes the most advanced form of tolerance.
Dąży do zmuszenia ich do przyjęcia dominującej, relatywistycznej kultury i jej postawy wewnętrznego dystansu do własnych przekonań, charakterystycznego dla najbardziej zaawansowanej formy tolerancji.
Bojówki wojujących laicyzatorów, na przykład w Portugalii po tysiąc dziewięćset dziesiątym roku atakowali właśnie, atakowały te przejawy tak zwanego ostentacyjnego kultu w postaci chociażby e, procesji Bożego Ciała. Także to ja osobiście to, co widziałem, taka moja refleksja, to, co widziałem na przekazach medialnych, czy te hordy czerwonych Hunów, jak zaatakowały Warszawę w nocy dziewiątego sierpnia, no to tak sobie właśnie wyobrażałem, że to mamy teraz to, co było wcześniej tam gdzieś indziej w innych krajach.